Widziałeś gdzieś rzodkiewkę? Nie zawracaj mi gitary. Prosiłem cię tyle razy, Piotrek. Nie przeklinaj. Nie mów mi, co jest dobre, a co złe. Będę przeklinał. Dupa. Dupa. Nic nie słyszę. La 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 la. I dobrze, bo i tak byś mnie nie zrozumiał. Zrozumiałbym, bracie, ale ty jesteś zamknięty w sobie. To mnie martwi. Nie możesz tak wtryniać się w moje życie. Staram ci się pomóc i służyć radą, a ty mnie odtrącasz. Jak tak możesz? Mam na głowie poważny problem. Możesz mi się zwierzyć, Piotrek. Jestem twoim bratem. Spróbuję, ale nie zawiedź mojego zaufania. Dobrze, postaram się być dobrym powiernikiem twoich uczuć. Zamierzam kupić środek antykoncepcyjny. O nie! Ale jak to? Zastanawiam się, jak poprosić o niego w kiosku. Może lepiej zachowaj wstrzemięźliwość. Powstrzymaj grzeszne myśli. Próbowałem, ale nie wytrzymuję. To ponad moje siły. Muszę kupić zabezpieczenie. To poważny krok. Odradzam ci to stanowczo. To pochopne i nieodpowiedzialne. Co jeśli w kiosku cię rozpoznają? Nie dbam o to. Pragnę zespolić się z Kingą. Nie pozwól, żeby pożądanie cię zaślepiło. Zatracisz siebie. No i jeszcze rozpoznają cię w kiosku. Wiem, też się tego boję. Co ty byś zrobił na moim miejscu? Wiem! Żałuję, że nie odwiodłem cię od zamiaru kupna, no wiesz, ale w ten sposób nikt cię nie rozpozna, gdy będziesz to kupował. Trochę się duszę, ale to świetny pomysł. Pomyślałem o wszystkim. Gdyby ci się nie udało, kupiłem ci jeszcze ochraniacz na fifora. Dzięki, bracie. Freestylo!